Jakaś światłość nad Betlejem się rozchodzi, w środku nocy przerażony świat się budzi. Dzisiaj właśnie tutaj Chrystus się narodził, do nas przyszedł, bo ukochał wszystkich ludzi. Teraz śpi, dziecino mała, teraz śpi, dziecino miła, ziemia bogactw ci nie dała, bo bez ciebie biedną była. Już pasterze, prości ludzie biegną z dala, oddać pokłon swemu Panu nad panami. Mówią sobie, jakaż łaska nas spotkała, że Bóg przyszedł i że zechciał zostać z nami. Teraz śpi, dziecino mała, teraz śpi, dziecino miła, ziemia bogactw ci nie dała, bo bez ciebie biedną była. Z krain wschodnich przyszli jeszcze trzej królowie. Każdy myślał, coś wielkiego dziś zobaczę. Lecz zdziwili się ci wielcy monarchowie, że ich król jest malusieńki i że płacze. Nie płacz już, dziecino mała, nie płacz już, dziecino miła, ziemia tym cię zasmuciła, że tak mocno w grzechu tkwiła.